Witajcie po raz kolejny na kanale Pobite Gary, gdzie gotujemy z przymrużeniem języka. Dziś w formacie 4 składniki po raz kolejny spróbuję Wam udowodnić, że przy pomocy 4 produktów można stworzyć naprawdę fajne przepisy. Losujemy kategorię. O, ciekawa kategoria. Pisaliście chyba nawet w komentarzach, że chcielibyście tą kategorię. Fajnie, spróbujemy. Lecimy dalej. O, fast food. Mam na to pewien plan. Słyszeliście może kiedyś o podpłomykach? Jest to jedna z najstarszych form pieczywa na świecie. Ja dziś pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób zrobić ją w domowych warunkach, ale jeszcze ją troszeczkę podtuninguję. Zobaczcie. Będę potrzebował 300 g mąki chlebowej, pół łyżeczki soli, wodę oraz tartą mozzarellę. Do miski wsypuję 300 g przesianej chlebowej mąki i dodaję pół łyżeczki soli. Następnie powoli wlewam wrzącą wodę i całość dokładnie mieszam. Składniki mieszamy, aż z ciasta powstanie zwarta kula, która w dotyku jest gładka i sprężysta. Ciasto przykrywam i daję mu około 15 minut, aby przestygło. Czas uformować placuszki. Kawałki ciasta wałkuję, aż będą naprawdę cienkie. Właśnie o to chodzi. Ok, placki piekę na suchej, rozgrzanej patelni z obu stron, pod koniec dodając startą mozzarellę. Komórczaki na przerwie siedzą, ale teraz degustacja szybka. Proszę, próbuj. Połamany. Tak. Abi, ty na diecie jesteś, no dobra, no.
Nie, nie mogę. Chciałbym.
O.
Posłucham. Crispy.
Co to?
Spoko, nie?
Dobra.
Ten serek.
Widzicie? I to jest właśnie to. Rzadko bywa, rzadko tu przychodzę do was.
Czy to są chipsy serowe, czy co to jest?
Bardzo dobre, próbujcie.
Chipsy serowe?
Najpierw powiedzcie co.
A starczy dla wszystkich, czy nie?
Czekaj, wygląda jak...
A ty możesz spróbować?
No, mogę kawałek, no ale już widzę, co to jest. To podpłomyk.
Tak.
Z serem.
Płomyk serowe.
Stuningowany.
To są tureckie te chlebki.
No, jak chcesz nazywać, tak nazywaj.
No.
Spoko, co?
Dobre. Bardzo dobre.
Wszystko rozeszło się z patelni jak świeże bułeczki, a tak najlepiej jest podawać je moim zdaniem na ciepło, na świeżo, najlepiej smakują. Ja się troszkę wybrudziłem, ale warto było. Fast food to zwykle różnego rodzaju pizze, hamburgery, hot dogi i kurczak w różnej postaci. Ja postanowiłem, idąc tym tropem, pokazać Wam, jak wykonać pałki kurczaka w mega genialnej, ale za to bardzo prostej panierce. Potrzebne będzie mi 100 g krakersów, 6 łyżek musztardy miodowej, pałki kurczaka oraz frytki.
Zaczynam od pokruszenia 100 gramów krakersów, najłatwiej zrobić to w blenderze. Do pokruszonych ciastek dodaję 6 łyżek musztardy miodowej i całość mieszam. Masą obtaczam pałki z kurczaka, po czym piekę je w 180 stopniach Celsjusza przez pół godziny. Równie dobrze w tej panierce możecie obtoczyć skrzydełka, nuggetsy, a nawet pokusiłbym się o schabowego. Idealnie pachnie, a jeszcze lepiej smakuje. Skoro to fast food, do pałek proponuję pieczone fryteczki i gotowe. I oto tym sposobem mamy marynatę i panierkę w jednym. Jeżeli lubicie natomiast ostre dania, dodajcie sobie musztardy rosyjskiej. Mam nadzieję, że zaraz szybciutko podreptacie do kuchni i wykonacie któryś z przepisów. Piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować kanał, polajkować film i nie zapomnijcie, że cały zysk z Google AdSense przekazujemy Polskiej Akcji Humanitarnej. Do zobaczenia!